Witam w wiadomościach naukowych. Podstawą rozwoju technologii są dane. Jak je lepiej gromadzić, sprawniej przetwarzać i przesyłać? Oto jest pytanie. A dziś zobaczymy, czy polscy uczeni znają już na nie odpowiedź.
W dzisiejszym odcinku nowoczesne metody pomiaru hałasu, latarka dla niewidomych oraz pszczoły roboty.
Na początek, jak zwykle, zagadka. Wyobraźmy sobie, że słońce nagle gaśnie. Jak szybko na Ziemi zapanuje całkowita ciemność? A w tym samym momencie, B w ciągu kilku minut, a może C nie da się tego określić. Odpowiedź jak zawsze poznacie już wkrótce. Nie wszystko, co widzimy, jest tym, czym się wydaje. Nie dajcie się zatem zwieść, gdy podczas wycieczki w góry zobaczycie postać wyłaniającą się z mgły lub chmur otoczoną tęczową poświatą. To nie duch, to czysta nauka. Widmo Brockenu jest zjawiskiem optyki atmosferycznej. Najczęściej można je obserwować w wyższych partiach gór, gdy staniemy na linii pomiędzy słońcem a chmurą, która znajdując się poniżej nas, pełni rolę ekranu.
Ruch uliczny, rozregulowany silnik, startujące samoloty. Wokół nas jest coraz głośniej, a to odbija się na naszym zdrowiu. Żeby walczyć z hałasem, musimy właściwie mierzyć jego poziom. Ale jak robić to skutecznie w szybko zmieniających się warunkach, na drogach, lotniskach czy w zakładach przemysłowych? Pracują nad tym naukowcy z Warszawy.
Dzięki naszemu systemowi wielopunktowych pomiarów akustycznych będzie możliwe w szczególności zmierzenie hałasu startującego samolotu, hałasu generowanego przez zakład pracy, przejeżdżający pociąg lub pracującą w terenie maszynę.
I to bez zużywania setek metrów kabli, za to z dokładnością synchronizacji sięgającą ułamków milisekundy. Może więc nasze biedne uszy w końcu trochę odpoczną.
Wynalazek uczniów z Jastrzębia Zdroju zachwycił świat. To latarka dla niewidomych, czyli urządzenie, które działa jak sygnalizator cofania w samochodzie. Wyposażona jest w kilka czujników podczerwieni, a w miarę zbliżania się do przeszkody emituje on dźwięki z coraz większą częstotliwością. To jeszcze prototyp, ale zespół nieustannie pracuje nad miniaturyzacją czujnika, tak by w przyszłości mógł być na przykład wszywany do ubrań.
Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią mechaniczną, a ściślej autonomicznym układem do mechanicznego zapylania roślin.
Nasz robot ma za zadanie zebrać informacje o kwiatach w otoczeniu, e, następnie dolecieć do tych kwiatów bądź dojechać, e, zebrać pyłek i przekazać na następne kwiaty. Podobnie jak robi to prawdziwa pszczoła.
Te pożyteczne owady od kilku lat masowo wymierają. Mechaniczna pszczoła może wspomóc, a nawet częściowo zastąpić ich pracę. Tylko co na to Maja?
Czas dowiedzieć się, po jakim czasie Ziemię ogarnie mrok, gdyby nagle słońce zgasło. Poprawna odpowiedź to B, w ciągu kilku minut, a dokładnie w ciągu ośmiu minut i dwudziestu sekund, bo dokładnie tyle czasu potrzebuje światło, aby dotrzeć od Słońca do naszej planety. Ale nie martwcie się, Słońce nie zgaśnie, a już na pewno nie przed kolejnym wydaniem Wiadomości Naukowych. Do zobaczenia.
Program powstał we współpracy z Narodowym Centrum Badań i Rozwoju.